Nie, pani Steniu, pani Kaczorek wprowadziła nas w błąd. I to nie moja wina, że ona ma teraz przestój. Ja się z panią umawiałam i pani będzie pracować u nas w tym tygodniu, a nie pani Kaczorek.
Ja powtarzam tylko to, co ona mi powiedziała wczoraj, a powiedziała, że dzisiaj to jeszcze do państwa przyjdzie osobiście.
No, niech sobie przychodzi, to jej sprawa.
No ma się rozumieć. To co ja zacznę od tego okna w sypialni.
Dobrze. Przecież nie będę co 5 minut zmieniała zdania z powodu pani Kaczorek. Nie mam racji?
O co chodzi, kochanie?
Znowu nie słuchasz.
Zaczynałem się.
Chodzi o to, że w tym tygodniu pani Stenia będzie u nas pracować, a nie pani Kaczorek. To nie moja wina, że ona wcześniej wróciła z urlopu. Że ona naprawdę jest bezczelna. Zapowiedziała się u nas z wizytą, że niby chce porozmawiać o swoim powrocie do pracy.
A przyjdzie tu?
Ze mną niczego nie uzgadniała. Powiedziała to wczoraj pani Steni.
Skoro tak powiedziała.
Ale ja nie mam czasu na nią czekać, absolutnie. A ty chyba też nie.
W rzeczy samej to...
To nie wychodzisz?
Dziś wyjątkowo nie tak, że możesz spokojnie wyjść, a w razie czego ja z nią porozmawiam.
No, teraz to już na pewno spokojnie nie wyjdę.
Ale kochanie, no, jak mam ci tłumaczyć? No?
No dobrze, dobrze, nie tłumacz, nie tłumacz. Przyjmuj sobie panią Kaczorek na prywatnej audiencji, bardzo proszę. Tylko żebyś nie zapomniał przekazać jej mojego zdania.
Jak sobie życzysz, kochanie?
Wiesz, co masz mówić? Że miała do nas wrócić w połowie września. I tak właśnie wróci. A do tego czasu pani Stenia. Absolutnie.
W rzeczy samej. Kochanie.